What's up with it, the yellow face?
Jak leci, białasie?
Me and my homie Azamat just parked our slab outside.
Ja i mój ziomal Azamat parkujemy tu naszą brykę. Chodź tu.
We're looking for somewhere to post up our black asses for the night.
My chcemy posadzić nasze czarne dupy na noc. Więc bang bang, skit skit, czarnuchu.
So bang bang, skeet skeet, nigga. We just a couple of pimps, no hoes.
My dwa ziomy, nie kurwy. Proszę pana, musicie wyjść.
Okay.
Albo wyjdziecie sami, albo wezwę policję i zostaniecie wyprowadzeni.
מה אתה אומר את זה?
Nie możemy tu zostać.
זה אפילו שיטה באנגליה.
Oni nie znają się na prawdziwym stylu. Noclegi ze śniadaniem, pierwsza w lewą.
Hi.
Thank you. You have a room for
Znajdą pokój na noc?
Oh,
tonight?
Ależ tak, tak, oczywiście, wejdźcie.
yes, yes. Come on in.
Świetnie.
So come on in.
Zapraszam.
Thank you.
Your friend also.
It's beautiful house.
All the paintings are by myself.
Piękny dom. Sama namalowałam wszystkie obrazy.
What is this man?
Kto jest ten facet?
This is a Yemenite Jew, and he's working on a piece of jewelry.
To jest Żyd z Jemenu. Robi biżuterię. Jemeńczycy byli jubilerami.
The Yemenites were also jewelers
Why you have a picture of a Jew?
Czemu masz obraz Żyda? Bo jestem Żydówką, więc mam dużo obrazów Żydów.
because I'm Jewish, so I have lots of pictures of Jews. This is the room, and
To jest ten pokój. Potrzebujecie dwie poduszki?
do you need two pillows?
Yes. Great.
Tak, świetnie, dziękuję.
Thank you. Lovely place.
Miłe miejsce. To Żydzi. Zabiją nas. Musimy uciekać. Czekaj, czekaj.
Wait.
Chwileczkę.
Okay.
Jasne.
Oh, hello.
Witam.
How are you?
Jak się macie?
Great.
Świetnie.
You're getting settled in?
Rozgościliście się już?
This is especially settled for you.
Przygotowaliśmy dla was kanapki.
I not so hungry.
Thank you.
Ja nie głodny.
He can eat this here fat.
On może zjeść. Masz, grubasie. Nie, nie.
You're going to eat because you
Take a half.
Musicie zjeść, bo chociaż
take a half of it. Just take
Take a half.
połowę.
a half and then you'll see.
Spróbuj połowę i sam zobaczysz.
I'm not so hungry.
Yeah, eat a little bit.
Ja nie głodny. Spróbuj chociaż kawałek. No dalej, jedz.
Go ahead and eat something because you're hungry and you're guest.
Jesteś głodny, jesteś naszym gościem.
Yes.
Tak.
I don't want to see you go hungry.
Nie pozwolę, żebyś poszedł spać głodny.
<laughs>
What is this picture over here?
Co jest na tym obrazie?
Okay.
It is 3 in the morning.
Jest 3:00 rano.
I am in a nest of Jews.
Jestem w gnieździe Żydów.
Cleverly shifted their shapes.
Oni sprytnie zmienili kształty. Jeden wziął kształt małej, starej kobiety.
Has taken the form of a little old woman.
Prawie nie widać rogów.
I see her horns.
Już raz próbują mnie truć.
She have tried to poison me already. These rats are very clever.
Te szczury są bardzo sprytne.
Co to? Nie wiem. Patrz, Żydzi zmienili postać.
Okay.
Ile mam im dać? Nie wiem, więcej.
Make it up. Okay.
Daj im więcej. No dalej, dalej.
Gonna.
Wracajmy do Nowego Jorku, tam przynajmniej nie ma Żydów.
Change California, California.
Jedziemy do Kalifornii. Czemu do Kalifornii? Co takiego jest w tej Kalifornii? Jedziemy do Kalifornii. Chcesz, żeby nas po drodze zabili? Spokojnie, Azamat, załatwię nam ochronę.